Szanowni Państwo, przystąpmy zatem do wykładu inauguracyjnego. Pierwszy wykład w roku akademickim 44 od powstania Uniwersytetu Śląskiego wygłosi pani profesor zwyczajna dr habilitowana Beata Walczak, laureatka tegorocznej Nagrody Pro Scientia et Arte. Bardzo prosimy pani profesor.
Dziękuję ślicznie, Jego Magnificencjo, Szanowni Państwo. Potrzebuję jeszcze coś do klikania przez oczy. Czy Pani zacznie moją prezentację? Dobra. My, chemicy, analitycy, mamy bardzo dobrze sprecyzowane zadanie. Mianowicie, jeżeli dostaniemy do badania jakąś próbkę, to mamy odpowiedzieć na pytanie, jakie są składniki tej próbki i ewentualnie w jakich występują ilościach. Nie zawsze interesują nas wszystkie składniki. Czasami chcemy znać tylko te najważniejsze, a czasami, jeżeli porównujemy różne grupy próbek, chcemy znać tylko te składniki, które różnicują badane grupy próbek, bo to jest strasznie ważne na przykład w diagnostyce medycznej. I teraz próbek swoich my oczywiście nie badamy bezpośrednio, tylko pośrednio, czyli musimy wykonać jakieś pomiary. I mamy do tego tysiące nowych technik analitycznych i technik instrumentalnych. Próbki, które jeszcze kilka lat temu byliśmy w stanie opisać za pomocą kilkunastu parametrów, dzisiaj możemy opisać za pomocą kilkudziesięciu tysięcy parametrów, nie mówiąc o tym, że niektóre próbki opisujemy za pomocą milionów parametrów. I teraz łatwo wyobrazić sobie Państwu, że jeżeli badamy kilkadziesiąt różnych próbek i każda z nich jest opisana za pomocą masy parametrów, to kończymy z tonami danych. Ale wszyscy wiemy, że dane to nie znaczy informacja. Żeby uzyskać teraz informację, która jest istotna do badania danego układu czy systemu, musimy używać przeróżnych metod. I mamy tych metod bardzo dużo. Mamy metody planowania eksperymentu, optymalizacji eksperymentu, kompresji sygnałów, projekcji i tak dalej, i tak dalej. Tym wszystkim zajmuje się właśnie dziedzina, którą reprezentuję, czyli chemometria. Ale wśród tych metod mamy też coś, co nazywamy metody naturalne. I ta nazwa metody naturalne pochodzi stąd, że metody te zostały zainspirowane naturalnymi zjawiskami. I mimo że jesteśmy cząstką natury, Nie mimo, a dlatego, że jesteśmy cząstką natury. W zasadzie jesteśmy inspirowani tą naturą, inspirowani przyrodą od zarania dziejów. Przykładem niech będą przepiękne galerie z górnego paleolitu, takie jak hiszpańska Altamira czy francuskie, akwitańskie Lascaux. Ale przykłady inspiracji przyrodniczej znajdziemy nie tylko w malarstwie czy rzeźbie, znajdziemy je również na przykład w próbkach najstarszych chińskich ideogramów, starożytnych hieroglifach, przede wszystkim w medycynie starożytnych kultur Chin, Indii, Egiptu. Sławetny papirus Ebersa wymienia około 700 różnych medykamentów pochodzenia naturalnego, czyli roślinnego lub zwierzęcego, i podaje kilkaset opisów sposobów ich przyrządzania. Ale natura przede wszystkim inspirowała rozwiązania technologiczne, bo żadna maszyna stworzona przez człowieka nie dorównuje temu, co stworzyła ewolucja przez miliony lat. W jaki jednak sposób przyroda może inspirować nasze metody badawcze albo nasze algorytmy obliczeniowe? No cóż, spójrzmy w oczy tej mróweczce. Stworzenie wygląda uroczo, ale i Państwo i ja wiemy, że nie jest to najinteligentniejsze stworzenie świata. Możemy jednak diametralnie zmienić zdanie, jeżeli przyjrzymy się mrowisku jako całości. Zobaczymy, że nikt tu nie rządzi, nie ma lidera na żadnym szczeblu organizacji, a mimo to mrowisko jako całość świetnie radzi sobie i z rutynowymi, codziennymi problemami, i z jakimiś nadzwyczajnymi sytuacjami. Mrówki też mają wspaniały sposób, niezwykły sposób komunikowania się. Mianowicie, poszukując pożywienia, mrówki zostawiają ślad feromonowy. Jest to mieszanina, wydzielina chemiczna, czyli mieszanina czasami bardzo złożona różnych substancji chemicznych i ten ślad feromonowy sygnalizuje innym mrówkom kierunek poszukiwania pożywienia. I teraz niektóre mrówki znakują tą wydzieliną feromonową drogę od pożywienia do mrowiska. Ale to zależy od typu mrówek. Mrówki argentyńskie znakują zarówno drogę poszukiwania pożywienia, jak i drogę powrotną do mrowiska. I teraz okazuje się, że jeżeli damy mrówkom kilka możliwości dotarcia z mrowiska do pożywienia, to po paru próbach i błędach okaże się, że wzdłuż najkrótszej drogi prowadzi główna autostrada.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wyruszą pierwsze mrówki, to ta mrówka, która najszybciej dotrze do pożywienia, najszybciej wróci do mrowiska i zostawi najsilniejszy ślad feromonowy, więc pozostałe mrówki wychodzące na poszukiwanie pożywienia właśnie podążą tą trasą. Czyli mrówki, mrowisko jako całość świetnie radzi sobie z poszukiwaniem pożywienia, z optymalizacją drogi dotarcia do mrowiska. A jak sobie my radzimy w podobnych sytuacjach? Popatrzmy na taki klasyczny problem optymalizacyjny, znany pod nazwą problem komiwojażera. Powiedzmy, że pan komiwojażer mieszka w Gdańsku, chce odwiedzić 4 miasta, chce być w nich tylko raz i najszybciej jak się da wrócić do domu, czyli chce pokonać najkrótszą drogę. Co zrobimy? No wypiszemy prawdopodobnie wszystkie możliwe trasy, znamy odległości między parami miast, więc dodamy kilometry i w tym przypadku bez problemu wybierzemy najkrótszą trasę. Ale to nie jest najlepsza recepta na szczęście, bo już przy 20 miastach mamy około 6 milionów możliwych dróg. No to wpuśćmy wirtualne mrówki na tego typu mapę i niech wydzielają wirtualne feromony. I okaże się bardzo szybko, że algorytmy optymalizacyjne, które zostały jak gdyby zaproponowane w oparciu o obserwacje dotyczące zachowania mrowiska, świetnie radzą sobie z tego typu problemami optymalizacyjnymi. Oczywiście tego typu algorytmy znalazły już masę praktycznych zastosowań do optymalizacji transportu, czyli w różnych sieciach supermarketów no, optymalizuje się ruch ciężarówek z jakiegoś magazynu centralnego do całej sieci sklepów. Uczeni z Hewlett Packarda w Bristolu Wielkiej Brytanii opracowali algorytm w oparciu o to obserwowane, omawiane zjawisko do optymalizacji połączeń telefonicznych. I do dzisiaj i British Telecom, i French Telecom wykorzystują z powodzeniem te algorytmy. Ale te algorytmy mają bardzo ogólne znaczenie i mogą być wykorzystywane do przeróżnych problemów optymalizacyjnych. A czego możemy nauczyć się od pszczółek? Naukowcy, którzy obserwowali, badali pszczoły, podziwiają ich zdolność do eksploracji przestrzeni, do przynoszenia do ula wszystkich istotnych dla niego informacji z całej okolicy. Jest to szczególnie ważne na przełomie wiosny i lata, kiedy rój zaczyna dzielić się, dzieli się na dwie części i nowa królowa i połowa roju zostają w starym siedlisku, natomiast stara królowa z drugą częścią roju musi znaleźć nowe siedlisko.
I teraz na poszukiwanie tego nowego siedliska wyrusza kilkaset tak zwanych zwiadowców, kilkaset owadów. Eksplorują przestrzeń dokoła, wracają i tańcem przekazują zdobyte informacje. I o znaczeniu tego tańca wiemy już od lat 40. ubiegłego wieku, ale przez 50 lat próbowaliśmy znaleźć reguły, jakie rządzą podejmowaniem końcowej decyzji na podstawie informacji przekazywanej tańcem. I nie udało nam się tych reguł ustalić aż do końca XX wieku. Wtedy to amerykańscy uczeni na małej wyspie po 10 latach obserwacji przeprowadzili bardzo prosty eksperyment. Mianowicie w równej odległości od starego siedliska ustawili 5 nowych siedlisk, przy czym 4 były, no powiedzmy, niezbyt komfortowe, natomiast jedno z nich było dużo, dużo wygodniejsze. Oznakowali ponad 4000 pszczółek. Wyobrażacie sobie Państwo, jaka to musiała być zabawa. Zarejestrowali na taśmach, czyli nagrali cały proces szukania nowego siedliska oraz proces podejmowania decyzji. I okazało się, po pierwsze, królowa jest bez prawa głosu. Ona poprowadzi nowy rój do nowego siedliska, ale nie bierze udziału w podejmowaniu decyzji. Decyzja ta zapada bardzo demokratycznie. Zwiadowcy, którzy eksplorują całą przestrzeń, wracają do ula i tańczą. Tańcem zachęcają pozostałych do odwiedzenia, reklamują siedlisko, które znaleźli, które uważają za wygodne. Sprawa wyboru siedliska jest oczywiście dla pszczół sprawą życia i śmierci, bo jeżeli źle wybiorą, to już nie zmienią tego nowego siedliska w trakcie roku, nie przetrwają do kolejnej wiosny. Czyli jest to rzeczywiście dla nich sprawa życia i śmierci. I teraz zwiadowcy tańczą tym energiczniej, im to nowe siedlisko wywarło na nich większe wrażenie. I zauważymy, że po pewnym czasie nowi zwiadowcy, namówieni przez ten taniec, polecą odwiedzić właśnie to siedlisko. Czasami trwa to godzinę, dwie, trzy. Bez paniki decyzja zostanie podjęta. Widzimy z upływem czasu, jak powracający zwiadowcy zaczynają swoim tańcem indykować to same siedlisko. I koniec końców, tu się już nie dziwimy, jako siedlisko dla części roju zawsze zostaje wybrane to najlepsze. I możemy oczywiście wykorzystać ten mechanizm do konstrukcji innego algorytmu optymalizacyjnego, bo na podstawie właśnie tego, jak pszczoły podejmują decyzje, my możemy też nauczyć się wyboru optymalnych, czyli podejmowania optymalnych decyzji przez zawężanie puli możliwych rozwiązań.
W zasadzie te historie nie mają końca. Co nas jeszcze bardzo interesuje, to nas interesuje na przykład zachowanie gromad ptaków czy ławic ryb. Podziwiamy ich podniebne esy floresy. Wiemy, że są w stanie synchronizować w przecudny sposób no, swoje ruchy. I też nieprosto było określić reguły, jakie rządzą ich zachowaniem, bezkolizyjnym, synchronizowanym zachowaniem. I w zasadzie to nie tak dawno też te reguły zostały sprecyzowane, a było to w trakcie dużego programu europejskiego, gdzie naukowcy włoscy spędzili kilka lat na dachu Palazzo Massimo w Rzymie, kręcąc, też oznakowując ponad 4000 szpaków oraz rejestrując ich zachowanie. I dzięki temu udało się ustalić reguły, jakie są potrzebne do bezkolizyjnego poruszania się w takim tłumie. I to są zdjęcia wykonane właśnie z dachu Palazzo Massimo, tysięcy szpaków. Podobnie zachowują się ławice ryb, czy w tym przypadku mam zdjęcia płaszczki. Reasumując, pojedyncze pszczółki, mrówki, ryby nie są zbyt inteligentnymi zwierzątkami, indywiduami, ale w gromadzie no możemy powiedzieć, że są arcydziełem precyzji i inspirują i przemysłowców, i inżynierów, i informatyków, i bioinformatyków. My wykorzystujemy tego typu algorytmy w badaniach proteomicznych i metabolomicznych do nakładania różnego typu sygnałów instrumentalnych, na przykład obrazów żeli elektroforetycznych. Wymieniłam tylko kilka przykładów możliwych inspiracji. Jest ich już dużo więcej. Przyszłość tej dziedziny zależy przede wszystkim od nowych pokoleń wstępujących dzisiaj młodych ludzi w mury akademii. Życzę przede wszystkim tym młodym, tudzież doktorantom, wspaniałych wizji, wytrwałości, jak największych osiągnięć. I proszę pamiętać, że inspiracją może być wszystko. Trzeba się jednak rozglądać dokoła, wsłuchiwać i zadawać i sobie, i naturze właściwe pytania. Dziękuję ślicznie za uwagę.